Dzień dobry. Dziś jestem za kierownicą jednego z najważniejszych samochodów na rynku środkowoeuropejskim, mianowicie Skody Fabii. W tym przypadku jest to model Kombi z silnikiem 1.2 TSI o mocy 110 koni mechanicznych. Zwrócono mi już uwagę, że w pewnych sytuacjach, czy raczej w pewnych klasach samochodów nie ma sensu wybrzydzanie na materiały wykończeniowe, ale nie mogę tego nie powiedzieć. Skoda Fabia jest wykończona paskudnie twardymi plastikami absolutnie wszędzie. Ale absolutnie wszędzie te bardzo twarde plastiki znakomicie wyglądają i są fantastycznie spasowane. Precyzja ich wykonania, precyzja ich umieszczenia i skręcenia ze sobą jest poza absolutnie wszelką dyskusją. A co za tym idzie, póki się <laughs> nie zrobi tego głupiego ruchu paznokciami, przebywanie w tej kabinie jest naprawdę bardzo przyjemne. Tym bardziej, że jest to kabina bardzo zaskakująco wręcz jak na tę klasę auta, czyli większe miejskie, zaskakująco przestronna i zaskakująco pojemna, a przy tym bardzo wygodna. Bo na przykład fotel kierowcy, chociaż brakuje mu zdecydowanie regulacji podparcia lędźwiowego, mógłby też być wyższy i szerszy w sensie oparcia, to jednak jest bezwzględnie bardzo wygodny i znakomicie uformowany. Podobnie jak cała reszta kokpitu, jest bezdyskusyjnie ergonomiczny. To, co mi się jeszcze bardzo podoba w kokpicie Fabii numer 3, to wciąż klasyczne, przepiękne w rysunku zegary, naprawdę piękne, których czytelność po prostu aż trudno opisać. Jest doskonała. W tej akurat wersji z tym silnikiem auto standardowo wyposażone jest tylko w manualnie regulowaną klimatyzację i wspomaganie układu kierowniczego.
I za tak skomponowany samochód z tym silnikiem trzeba zapłacić aż 58 tysięcy złotych. Mówię aż, ponieważ ciągle mówimy o samochodzie segmentu B. Czyli podkreślam, dużego auta miejskiego. I mimo że jest to samochód kombi, to ciągle będziemy mieli do czynienia z samochodem, w którym na tylnym siedzeniu wożenie ludzi dorosłych jest raczej formą ukarania takiego dorosłego. Ale wszystko to blednie w momencie, kiedy zaczynamy rozmawiać o zespole napędowym tego samochodu. I nie chodzi już o to, że mamy tutaj fantastycznie zestopniowaną i genialnie łatwą w obsłudze sześciostopniową skrzynią biegów. Bo silnik to jest obersilnik w tej klasie pojemnościowej. 1.2 to jest, do czego już się ostatnio przyzwyczailiśmy, zwykle jednostka trzycylindrowa. Tutaj ma jednak bardzo poważne cztery cylindry, które po dołożeniu turbo po prostu zachwycają żwawością i zwinnością, spontanicznością reakcji na gaz. To jest naprawdę znakomite źródło napędu, co do którego trudno mieć jakiekolwiek zastrzeżenia. No dobrze, momentami bardzo twardo brzmi ten silnik, a mniej więcej na wysokości 1800 obrotów na minutę, kiedy pojawia się maksymalny moment obrotowy o wartości 175 Nm, dochodzi do dość gwałtownego przyrostu siły. Nie jest to klasyczne kopnięcie w plecy z czasów, kiedy turbodoładowanie oznaczało ogromną dziurę turbinową, kiedy nie działo się nic, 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 po czym <gasps> buch. Nie. Nie, tutaj jest po prostu wyraźny przyrost siły Wyraźny na tle tego, co się dzieje przedtem, bo przedtem silnik bardzo łagodnie, zdecydowanie, ale łagodnie przyspiesza. Natomiast mniej więcej od 1800 obrotów na minutę jest tak mocny i tak żwawy, że właściwie w porównaniu z silnikiem 1.4 TSI o mocy 150 koni mechanicznych, no niespecjalnie widzę jakieś różnice. To jest naprawdę kapitalny napęd. W dodatku przy mojej, jak się już przyzwyczailiście, zdecydowanie raczej dynamicznej jeździe, czyli zupełnie bez zwracania uwagi na to, co podpowiada komputer pokładowy, ten samochód po mieście pali mi trochę poniżej 7 litrów na setkę. Ja się oczywiście zgadzam, że w porównaniu z również dostępnym w tym modelu silnikiem 1.6 TDI o mocy 105 koni mechanicznych, spalanie w okolicach 7 litrów na 100 km to nie jest żaden cymes. Ale silnik 1.6 TDI praktycznie produkuje paliwo. Jest tak potwornie oszczędny, niewyobrażalnie. Natomiast nie możemy zapominać o jednej rzeczy, mianowicie od czasu, kiedy diesle popadły w wyraźną niełaskę i coraz więcej miejsc na świecie nie tylko się odgraża, że to zrobi, ale wręcz wprowadza jakieś tam restrykcje dotyczące wjazdu dieslami, ludzie, którzy z założenia nie lubią diesli, mają bardzo poważny argument, żeby poszukiwać takiego silnika. I jest to naprawdę bardzo poważny argument. Jest to znakomity silnik o znakomitej dynamice, a przy tym o wiele, wiele wyższej kulturze pracy od diesla 1.6 TDI. Jak zapewne zdążyliście się już zorientować, jadę naprawdę specjalnie po swojej ulubionej, paskudnej drodze, żeby wam pokazać, że samochód miejski plus potrafi być samochodem naprawdę bardzo komfortowym, mimo że Skoda Fabia jest zdecydowanie autem o zawieszeniu jędrnym. A mimo to jadę po tych makabrycznych wertepach, przypominających już niemalże meksykańskie, i nawet mi nie drży głos.
Tak, to jest naprawdę bardzo dobry samochód. Inna sprawa, czy ten naprawdę bardzo dobry samochód ma naprawdę dobrą cenę, bo 58 tysięcy złotych to jest dużo. Ten egzemplarz, który wciąż ma tylko manualną klimatyzację i nie ma automatycznie włączających się wycieraczek, ten egzemplarz wyposażony co prawda w nawigację, Bluetooth, kamerę cofania, system autonomicznego hamowania przed przeszkodą i wiele, wiele innych rzeczy, w tym na przykład, co jest też płatne, podłokietnik, kosztuje aż 76 tysięcy złotych. A to już jest bardzo poważna kwota, za którą można kupić naprawdę bardzo poważny samochód kompaktowy. Tak czy inaczej, jeżeli przyjmiemy, że cena jest bardzo indywidualną kwestią nabywcy, w sposób obiektywny oceniając to auto, muszę powiedzieć, że Fabia jest autem znakomitym. I przy całej swojej ogromnej sympatii do koreańskich samochodów segmentu B, czyli Hyundai'a i20, według mnie najpiękniejszego samochodu w tej klasie, oraz Kia Rio, miałbym naprawdę bardzo poważny problem, co wybrać. Musiałbym w tym momencie już sięgać po argumenty typu cena i gwarancja. Ale tak czy inaczej, bez zestawienia tego wszystkiego albo w arkuszu kalkulacyjnym komputera, albo na kartce papieru, nie podejmuję się jednoznacznego stwierdzenia, co bym wybrał. Bo tu jest jeden z najlepszych silników na rynku. A to jest fantastyczny argument na korzyść Skody. Dziękuję. Zapraszam do komentowania, oglądania, subskrybowania mojego kanału na YouTube Pertyn ględzi i koniecznie do przeczytania artykułu na temat Skody Fabii, który pojawi się na stronie pertyn.com, poruszając tematy, których akurat w tym filmie nie poruszyłem. Będzie tam również galeria zdjęć wykonanych przez jak zawsze znakomitego Tomka Dąbrowskiego z portalu Carturismo. Dziękuję, do widzenia.